Witam, Darek Mróz, Fundacja Sportowcy Dzieciom.
Mam zdjęcie.
Ze swoim wyzwaniem Snow Eagle Challenge dotarłem aż na granicę Polski ze Słowacją. Chciałem nominować wszystkich honorowych ambasadorów Fundacji Sportowcy Dzieciom, którymi są sportowcy różnych dziedzin, od skoków narciarskich aż po podnoszenie ciężarów, mistrzowie świata, mistrzowie olimpijscy, mistrzowie Europy. Jesteśmy tu z całym towarzystwem. Zima wreszcie przyszła. Szczypie w oczy, szczypie w uszy, w nosy szczypie, tak było. Zaczynam. Pokażę dzieciom, jak, i, jak tata i wujek robił orła, jak był mały, jaką ma technikę. Proszę bardzo. Ciach. Nóg nie rozprostowuję, żeby to był naprawdę orzeł, a nie sroczka. Mhm. I rączkami pięknie odbijam piórka. Tak może wygniemy je jeszcze do środka. O. Mhm. Ogonek też mu tu zrobimy taki. Mhm. No i zobaczymy, co wyszło.
Nie mogę, bo pisze Igi, nie.
I patrzcie, orzeł praktycznie taki jak na tablicy granicznej. Taki sam. No a teraz reszta towarzystwa do boju, za czym napełnicie brzuchy lokalnymi potrawami. Dawaj, orzełka.
Rób orła. Iggy,
Dobra.
Jej!
motyw sobie spodnie jak to to?
Orzełka, nie aniołka, orzełka.
Aniołka.
Celem projektu Snow Eagle Challenge jest zwrócenie uwagi na malejącą kondycję fizyczną dzieci. Chcemy za przykładem idącym wprost od sportowców namówić dzieci do zdrowej rywalizacji i do zabawy na śniegu.